Dziadą świry! Wszyscy na parkiet! To jest najważniejszy urzędnik w tym kraju! Lecimy! Hej! Wchodzi na salę w porcelanowej todze. Wszyscy już czują, że będzie srogo. Nie patrzy na układy, nie patrzy na teczki. On tylko sprawdza wkład do miseczki.
Mocny ma aromat, charakter ma kwaśny, dla wszystkich Polaków jest dzisiaj jasny, gdy chwyta za łyżkę, zapada cisza.
Bo takiej władzy świat nie słyszał. To Żurek, Minister Sprawiedliwości, rozdaje wyroki dla wszystkich gości. Biała kiełbasa to jego berło, w każdej wazie lśni jak perła. To Żurek, Minister Sprawiedliwości, na wielkanocnym stole zagości. Jajko na twardo to paragraf nowy, najlepszy sędzia to ten zupowy. Rączki w górę! Raz, dwa, trzy, jemy!
Nie weźmie łapówki, chyba że w chrzanie, z nim zawsze uczciwe jest śniadanie. Ziemniaczki w kostkę to kodeks karny, bez majeranku los twój jest marny.
W Sejmie kuchennym robi porządki, kochają go żony, kochają go ciotki. Więzienie to garnek, a wolność to smak. Każdy Polaczek głosuje na tak. To Żurek, Minister Sprawiedliwości, rozdaje wyroki dla wszystkich gości. Biała kiełbasa to jego berło, w każdej wazie lśni jak perła. To Żurek, Minister Sprawiedliwości, na wielkanocnym stole zagości. Jajko na twardo to paragraf nowy, najlepszy sędzia to ten zupowy. W imieniu Rzeczypospolitej smacznej skazuję was na dokładkę! To Żurek, Jazda! Minister Sprawiedliwości, rozdaje wyroki dla wszystkich gości. Biała kiełbasa to jego berło, w każdej wazie lśni jak perła. To Żurek. I wszyscy razem! Sprawiedliwości na wielkanocnym stole zagości. Jajko na twardo to paragraf nowy, najlepszy sędzia to ten zupowy.
To jest prawo i sprawiedliwość!
Na talerzu smok! Dobranoc.